Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Marszalkiewicz, InTheCage.pl, znajdujemy się w warszawskim Centrum Atletyki, ze mną Kamil Łebkowski na około 2 tygodnie przed swoją walką na Armii Fight Night 12. Witam serdecznie.
Siemano.
Kamil, nietypowo jednak zacznę o twojej karierze. Na grubo, nie tam o walce przecież będzie o walce, o twojej karierze.
No dawaj. Dawaj.
Przeglądałem tak twój rekord.
No.
Jak tak na nią patrzysz na te ostatnie nazwiska, tam Zieliński, nie Zieliński, nie Rutkowski, tylko Formela, tak jest.
Formela.
Jeden mistrz Fenu, drugi przyszły prawdopodobnie mistrz Fenu, jeden o dwa pasy się bił z Danielem Rutkowskim. Naprawdę mocne nazwiska i patrzysz i cofasz się i myślisz, to gdzie dzisiaj jest Kamil Łebkowski, jeżeli chodzi o karierę? Mam na myśli to, czy Kamil Łebkowski dzisiaj jeszcze chce wrócić i pozamiatać ich tam wszystkich i na wszystkich się odkuć, czy dzisiaj to jest hobby, jak to wszystko wygląda, no bo też nie bez przyczyny armia wysoko w karcie cię wstawiła i pewnie na ciebie Filip liczy.
Wiesz co, no... Dziękuję ci, że przypominasz moje dotychczasowe osiągnięcia i porażki. Gdzie jestem teraz w karierze? No kurde, no wiesz, no dużo błędów popełniłem w swojej karierze, dużo, wiesz, takich rzeczy, które gdzieś zaniedbań, gdzieś no po prostu błędów czy szkoleniowych, czy innych, więc wydaje mi się, że to też było jakby wypadkową tych moich ostatnich wyników. A co będzie dalej? No kurde, no staram się, wiesz, walczyć, nie poddaję się. To nie jest tak, że teraz już tylko hobbystycznie to robię, bo nadal, wiesz, prowadzę swój klub, nadal przyjeżdżam tutaj na sparingi, wiesz, dopóki czuję się, że z tymi chłopakami daję radę, może, wiesz, że nie z każdym wygram, może nie z każdym, nie każdego tutaj usadzę na dupę, albo, wiesz, ktoś tam mnie przewróci czy coś, ale jeżeli dopóki ta walka jest równa, no to czuję, że jeszcze mogę się bić. Wiesz, Filip akurat jest w tej sytuacji, że on oprócz tego, że jest organizatorem, jest też zawodnikiem, zresztą z którym też jeździłem na niejedną jego walkę. I widzi, w jakiej ja jestem predyspozycji, wiesz, takiej klubowej, typowo, wiesz, sparingowej, no i mniej więcej wie, na co mnie stać i wie, że te, wiesz, te wcześniejsze porażki, no to nie było tak, że wszedłem nieprzygotowany, bo ja raczej nigdy nie wchodzę nieprzygotowany do walki, tylko że no to gdzieś tam jakieś błędy po prostu były. Dalej będę chciał się pokazać, dalej będę chciał, wiesz, zdobywać jak najwięcej w tej swojej kategorii wagowej, teraz w wyższej. A jak to będzie, zobaczymy dalej. No wiesz, no ja robię wszystko, żeby było jak najlepiej.
Mhm. No to, wiesz, pytam o to dlatego, bo twoja walka z Piotrkiem Hallmannem to pewnie w Fenie będzie top 10 najlepszych walk w ich historii. Nie na pewno, jestem przekonany o tym, nawet przynajmniej ja to tak oceniam. I byłem głęboko, no wiesz, wraca gość z UFC, Nagle wchodzicie, robicie równo, no mega walkę. No i ja myślałem, że od tamtej pory to już będzie wystrzał, bomba wystrzeli na każdym froncie, natomiast no trafili się też mocni.
No tak, no wiesz, no to tak jest w sporcie niestety, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Później z tym Gabito, widzisz, przestrzeliłem. Wiesz, no też nie znaliśmy rywala, nie? Nie wchodziliśmy do walki, nie wiedząc, jaki Gabito jest mocny i gdzieś to zapoczątkowało takie pasmo.
No bo zastępstwem, nie? On, tak mi się coś wydaje, że tam nie był od początku.
On był...
No już dawne czasy, ale...
Nie, on był od początku, zastępstwem był, wiesz co, później miałem mieć walkę z Machado i na zastępstwo walczyłem z takim Ukraińcem, Białorusinem.
Tak? Mhm. Mhm.
I później miałem znowu z tym Machado zawalczyć, ja zawalczyłem chyba z Torresem wtedy.
A, okej, to tak mogło być.
To tak było, no.
Dobra. A, no i Torres jeszcze, to już w ogóle, no były mistrz KSW.
Więc to, tak, Torres, później Imawow, Ibrahim, więc no, takie nazwiska bardzo, bardzo mocni rywale, którzy, wiesz, wtedy nie byli, gdzieś byli na początkach swojej kariery i ja wiedziałem, że to nie są jacyś chłopaki do zbicia, no ale okazywało się, że naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocne pojedynki żeśmy dawali.
Tak.
I myślę, że no to też nie było tak, że były jednostronne, tylko było co oglądać, nie? No a wiesz, no gdzieś tam te błędy zostały popełnione i może tych wniosków nie wyciągnęliśmy.
Mhm.
No ale to wiesz, te zmiany klubowe, dużo, dużo by szukać teraz przyczyn, a ja jestem z tego typu ludzi, że raczej wolę działać niż siedzieć i myśleć, co by można było zrobić i się zastanawiać. Po prostu przychodzę na salę, robię robotę i staram się, żeby było lepiej.
Mhm. Wiesz, tamte czasy też to była taka, no nie chcę tego nazwać wolna amerykanka, ale z perspektywy, jak dziś na to się cofniemy, to było trochę, to MMA się jeszcze budowało. Jeszcze to było trochę takie wszystko, nie na wariackich papierach, ale jeszcze się to kształtowało. Dzisiaj jest tak, dietetyk, gość od social mediów, menadżer, head coach, od stójki, od parteru, te wszystkie rzeczy. Jak to u Ciebie wygląda? Czy Kamil Łebkowski poszedł z duchem czasu, dostosował się do tego wszystkiego? Czy są jeszcze rzeczy, które robisz sam na własną rękę?
Nie, no ja raczej wszystko sam robię na własną rękę, bo wiesz, no ja mam swoich dużo bardzo rzeczy, jak mi jeszcze, wiesz, ogarniać coś tam, wiesz, jakieś kontakty z dietetykiem, jeździć rozmawiać tutaj z menadżerami, z gościami z social mediów, to po prostu ja mam tego za dużo, tam gdzieś tam sobie sam wrzucę od czasu do czasu, wiesz, bardziej skupiam się na trenowaniu niż na promowaniu się teraz i no sam do tego podchodzę, bo po prostu mam dużo roboty, a jak to wychodzi, no aktualnie gorzej, ale myślę, że będzie coraz lepiej.
Więc kto się zajmuje teraz twoimi przygotowaniami, kto nad tym trzyma pieczę, jakby kto cię dociąża przede wszystkim też, no bo to, jak to wiadomo, przed walką bardzo ważne, sparring partnerzy.
No wiesz co, no, na sparingi przyjeżdżam tutaj, u mnie w klubie, no to no niestety z moimi małolatami mogę sobie poćwiczyć, takich, których tam wytrenowałem. No i tak główną pieczę to sam nad sobą trzymam, a tyle, że wiesz, no to tutaj z Krzychem Gutowskim czy z trenerem Robertem Joczem skonsultuję, przesparuję tu z chłopakami, jest bardzo mocna paka, tak, no kurde, mistrz KSW Marian Ziółkowski, chłopaki z Łodzi, Łukasz i Bartek Kopera, Sylwek Miller, kurczę, tak, Wróbel, jak on ma Kacper, tak, no to też bardzo młody, bardzo mocny prospekt.
Kasper.
No i jest tutaj w kim wybierać zawodnika, więc jest tutaj komu dociążyć.
W takim razie jeszcze cofnę się i przejdziemy już do przyszłości, czyli Patryk Duński. Zlekceważyłeś, zaskoczył cię, jak tą walkę dzisiaj wspominasz? No bo byłeś murowanym faworytem.
Wiesz co, no nie chcę mówić, że wiesz, że niesłusznie gdzieś wygrał, bo wygrał bardzo słusznie, trafił, wiesz, ubił, super zareagował. Ja myślę, że z mojej perspektywy to były gdzieś, wiesz, błędy w odrabianiu wagi, a czy faktycznie tak było, to teraz możemy sobie gdybać. Nie chcę się usprawiedliwiać, był lepszy. Brawa dla Patryka, może kiedyś tam przyjdzie jeszcze stoczyć jakiś rewanż i coś sobie udowodnić, a póki co to tylko mogę mu pogratulować, bo był lepszy tego wieczoru.
2,5 tygodnia, Armia Fight Night 12. Jak dzisiaj Kamil Łebkowski się czuje przede wszystkim?
Wiesz co, no już trochę zajechany, bo to wiesz, końcówka przygotowań, ale myślę, że jutro sobie trochę odsapnę i następny tydzień jeszcze jakieś jedne sparingi i lecimy już do końca, nie? Robimy tam trochę wagi jeszcze zostało, będzie walka.
No jak już ktoś odsłuchał ten wywiad do tego momentu, to już doskonale wie, że ty sobie rywali nie wybierasz. Rozumiem, że też tak tym razem nie było.
Nie, no wiesz, Filip do mnie zadzwonił, że dobra waleczka, że z tym, że z Kępą, żeby zawalczyć, że dwóch chłopów, którzy mają jakieś doświadczenie w tym sporcie i nie będą szczędzić sobie ciosów, więc kurde, od razu powiedziałem, bierzemy, walczymy i jedziemy z tym. Kępa bardzo charakterny chłopak, lubię go prywatnie, myślę, że dobrą walkę damy.
No widzisz, co potrafi, wiesz też, gdzie szukać swoich szans. Nie jest to żadną tajemnicą oglądając jego ostatnie walki. Czy będziesz chciał zrobić to, co jego rywale, to jest plan A, a plan B i C jest w razie, gdyby ten zawiódł, czy zupełnie inaczej? Inny macie pomysł na wygranie z Adrianem?
Wiesz co, no nie wiem, Mansur go poddał, tak, Kaczmarczyk też go poddał, więc no tutaj obnażył jego jakieś słabsze strony, ale no chłop jest no, z charakterem, wiesz, nie ma co go lekceważyć, nie ma co go wiesz, w tym parterze jakby deprecjonować, bo jest mocny, ma z czego uderzyć. No, ja gdzieś tam jakiś plan na niego mam, tutaj obmyślaliśmy z chłopakami, co by najlepiej na niego zagrało.
Czy to będzie tak jak wcześniej? Zobaczymy. No, ja się lubię bić w stójce, on myślę, że też, więc może to będzie dobra bitka.
No na pewno tutaj akurat zasięgi po twojej stronie, no chociaż u Adriana akurat to często zasięgi są nie po jego stronie. No to uwaga, jeszcze dwa słowa w takim razie. Już powoli wjeżdżasz, jakby przygotowujesz ciało pod ten limit, już robisz to z diety, tak żeby jak najmniej tych saun, wann i tak dalej, czy jeszcze na spokojnie?
Nie, no staram się już teraz ścinać więcej kilogramów z diety niż z wody, no bo to, no tak jak mówię, no ta ostatnia walka gdzieś pokazała, że wiesz, no nie wiem, czy widziałeś sparingi, ja przyjmuję, wiesz, przyjmuję na sparingach setki ciosów i żaden lewy prosty mnie jeszcze nie posadził, nie?
No właśnie nie, właśnie nie.
I ten ostatni, po którym poszedłem na tyłek, to też nie powinien mnie posadzić, a jednak tak się stało, więc ja bym to rzucał winę na złe nawodnienie po tym, no a jak to było, zobaczymy teraz przy tej walce, jak to będzie wyglądało.
No to czekam w takim razie, będę na miejscu, zobaczę z bliska w takim razie. Jestem bardzo ciekawy. Nie wiem, czy armia to ogłosiła, w sensie tą kolejność walk i teraz, nie wiem, ty masz main czy co-main event?
Wiesz, też do końca nie wiem, musimy się jeszcze z Filipem do końca dogadać.
Może Filip sam też nie wie. <laughs>
No wiesz, tam są jeszcze teraz takie sytuacje covidowe, a to ktoś zarażony, a to ktoś tam gdzieś, no to jest, wiesz, różnie teraz, więc to na ostatnią chwilę może się jeszcze zmieniać, nie?
No dobrze, to co, tyle ode mnie. Ja dziękuję za poświęcony czas, za wywiad, jak zwykle Kamil, przyjemność. No i co, czekamy na ogień w klatce, no bo tego z twojej strony w tych zwycięskich szczególnie bojach nigdy nie brakowało i te walki zawsze zapadały w pamięć, także ognia, bo z Adrianem pewnie obaj też macie coś do pokazania i udowodnienia kibicom.
Na pewno. Zapraszam wszystkich na armię 26 lutego przed telewizory w TVP Sport i na halę do Gliwic.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dzięki.